Witam serdecznie, mam na imię Magda i na co dzień pracuję w gabinecie Poczucie Piękna. Czy zdajesz sobie sprawę, droga klientko, jeśli przychodzisz po raz pierwszy do gabinetu kosmetycznego i chcesz umówić się od razu, bądź umawiasz się od razu na zabieg jakiś inwazyjny, bo wyczytałaś sobie gdzieś, bądź ktoś Ci polecił dany zabieg, że jest on niezwykle skuteczny i niewątpliwie tak jest, co nie oznacza, że my od razu ten zabieg możemy Ci wykonać przy pierwszej wizycie. Po pierwsze dlatego, że być może ta skóra w ogóle nie jest na to gotowa, może ma jakiś inny problem, może jest zaburzony płaszcz hydrolipidowy, może trzeba tą skórę złuszczyć, może trzeba ją odświeżyć bądź odbudować. I nawet jeśli Ty nie widzisz pewnych rzeczy gołym okiem, to my, specjaliści, po dokładnej analizie skóry jesteśmy w stanie skutecznie dobrać Ci zabiegi, które będą skuteczne na Twój problem skóry. Oczywiście pochylimy się nad Twoją prośbą, ale nie jest powiedziane, że od razu będziemy wykonywać rzeczywiście ten zabieg, na który się umówiłaś. Zatem miej na uwadze, że my w Poczuciu Piękna, a przed wykonaniem zabiegu konsultujemy jeszcze skórę, dlatego jeśli umawiasz się do nas online i rezerwujesz jakąś konkretną usługę, prawdopodobnie skontaktujemy się z Tobą i poprosimy o wydłużenie czasu zabiegu, o konsultację kosmetyczną. Dlaczego? Dla dobra i bezpieczeństwa Twojej skóry, bo to jest motto, które przewodzi naszej codziennej pracy.